Witam wszystkich hodowców w hodowczynie po locie konkursowym numer siedem. Lot odbył się w sobotę, bo został przełożony z powodu niekorzystnych warunków, ale lot nam się udał bardzo dobrze. Odbijamy pierwszego gołębia na oddział, pierwszego gołębia raczej na strefę, czyli, czyli na rejon, na sześć oddziałów, na ponad, mi się zdaje, że tam sześć tysięcy gołębi. Ja opowiem, jak, od, jak odbiliśmy z tego rejonu w następnym filmie. Podsumowanie tak samo będzie na moim Facebooku rejonowe i tak dalej. Odbijamy pierwszego gołębia, później szóstego, siódmego, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, w piętnastu, w top piętnaście mamy nasze gołębi jest aż osiem, później dwudziesty piąty i tak dalej. W pięćdziesięciu siedmiu gołębiach, na, w to, top pięćdziesiąt siedem na oddział jest aż osiemnaście gołębi. Z pięćset cztery kilometry były do mnie. Lot wyszedł bardzo dobrze. Siadały gołębie, później już grupami, tak pięć, po trzy, no jak będzie, jak zobaczycie w filmie. No lot mi się zdaje, że wyszedł perfekcyjnie. Nic nie mogę ująć, nic nie mogę dodać, mogę powiedzieć. Drodzy hodowcy, z tamtego lotu odbiliśmy czwartego gołębia, tak samo na rejon, na tam ponad dziewięć tysięcy gołębi. To tak samo wyszło znakomicie. Powtarzalność, jak widać, istnieje u nas tak samo. Fajnie to pokazuje. Drodzy hodowcy, tak samo jest na portalu u kolegi Radka Pająka, Gołąb w sieci, aukcja dla tam siostry czy kuzynki Karola Pająka. Również można, wystawiliśmy bon na gołębia młodego z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Można również podbić. Zachęcam wszystkich. Bardzo topowe też hodowle są tam. Można coś znaleźć dla siebie. Również yy, mój, mój tak samo jest bon wystawiony, więc zachęcam, drodzy hodowcy. Pozdrawiam, życzę dobrych lotów. Do widzenia. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Podgoń. Chodź, pięć, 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 na razie.
Chodź, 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 chodź! Chodź, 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 chodź!
Burza jest.
Chodź, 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 burza. dziesięć dziewięćdziesiąt trzy. Dobre gołębie.
Wszystkie dobre.
Chodź, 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 chodź. Mi dwa tylko odbiło. Dobra, jest. Chodź, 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 chodź.
Drugiego czy nie?
Nie.
Ten drugi to nie nasz.
Chodź, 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 chodź. Stara. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie odbiło mi.
Nie, tu jest zielone.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Trzy naraz. Chodź, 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 chodź.
Cztery, ciekawe, czy go nóżki nie zje.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 czerwony. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.